Dzień dobry. <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie po długim czasie. U nas od pół, półtora tygodnia jest piękne słońce. Może niekoniecznie temperatura, bo tutaj na północy mamy dużo takich um, chłodnych powiewów wiatru, takich wręcz ze szpilkami lodowymi w powietrzu. I od półtora tygodnia bardzo intensywnie w każdym wolnym czasie pracuję tutaj na działce, a mam co robić. Mam dużo zagonków, mam dwa tunele, mam też e, mały sad. Wszystko potrzebowało już pielęgnacji, ale jesteśmy już ku końcowi takich prac porządkowych, bo dopiero teraz właśnie od półtora tygodnia można było normalnie po prostu wyjść i popracować. A tutaj właśnie patrzycie na mój inspekt. W tym ostatnim półtora tygodnia pomidorki ładnie poszły w górę, ale niestety i w tym roku są też poparzenia słoneczne z tego powodu, że słońce świeciło przepięknie, ale jak był bardzo zimny taki wiatr, lodowaty, to niestety nie otwierałam inspektu tak jak w tej chwili, że jest całkowicie otwarty, a tylko go rozszczelniałam. I to też dawało troszeczkę poparzeń słonecznych, ponieważ na klapie od wewnątrz była duża skroplina, a słońce wręcz paliło. Więc też są poparzenia, może zbliżę. Nie wiem, czy widać. Teraz słońce świeci i ja niedokładnie widzę to, co jest na ekranie, jak nagrywam. Tutaj chyba będzie widać. I takie tutaj na, na niektórych pomidorkach właśnie mam poparzenia. Nie na wszystkich. I w tej chwili jestem tutaj, bo mam chwilę czasu. Chcę zrobić sobie inwentaryzację, spisać, ile sztuk danego pomidorka tutaj mam. Nazwy pomidorków mam spisane oczywiście, a nie wiedziałam, jak mi wyjdą sadzonki, ile wyjdzie sadzonek, więc nie liczyłam. A teraz chcę je policzyć i potem w domku dzisiaj na spokojnie, późnym popołudniem e, namarkuję sobie na moich kartkach gdzie, w które miejsce idą te pomidorki. Nie wiem, czy wszystkie się zmieszczą, czy się nie zmieszczą, ale jak się nie zmieszczą, to i tak się nie zmarnują, bo ja zawsze rozdaję. Chciałam Wam pokazać tutaj w tunelu jeszcze jedną rzecz. Mieliśmy ślimaka, upolowaliśmy go. Pomidorów nie tykał, natomiast wpierniczył wszystkie papryki. Były cztery czy pięć, a nie ma żadnej. O, przepraszam, jakieś zwłoki. Także ta papryka się nie nadaje. I jest coś, co mi zeżarło pomidory. Tutaj się świeci. To chyba był ślimak, ale czy ślimak żre pomidory? I oto jest pytanie. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ślimak wpierniczał pomidory. Takie pozjadane pomidory mam. Tam na końcu, w rogu, tak bardzo. I to akurat Aussie sobie, jak coś zasmakowało w Aussie. Myślę, że tylko dwie, może trzy sadzonki będą Aussie. A zjedzonych jest raz, dwie, trzy. Tam w tyle miałam jeszcze. Także w tym roku Aussie będą może z dwa, trzy krzaki. Dla ciekawości za chwilę zrobię film o winorośli. Nie mam doświadczenia w winorośli, a mieszkam tutaj na północy, pod Trójmiastem. Niedaleko mam całkiem do morza. Jest naprawdę u nas chłodny ten klimat i pokażę Wam różnicę w winorośli. A na ten moment kończę temat pomidorków, bo zabieram się za inwentaryzację, a potem może dziś, a prawdopodobnie jutro będę już je przenosić na właściwe miejsca w tunelu. Do usłyszenia.